Halo, Biuro Rady.
Dzień dobry, jesteśmy gotowi.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jest godzina czternasta. Rozpoczynamy Komisję Budżetu i Samorządności, dwudzieste pierwsze posiedzenie w dniu dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie czternastej w trybie obrad zdalnych z możliwością udziału w sali sesyjnej. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad. Czy są jakieś...
Prosimy o potwierdzenie kworum jeszcze.
Widziałam wszystkich radnych, ale to proszę o potwierdzenie kworum wszystkich radnych. Ilu jest obecnych radnych? Ale mamy...
Jeszcze, jeszcze pan Wenot, gdyby potwierdził.
Pan Walnot jest na sali sesyjnej. Chciałam się jeszcze zapytać, czy ta komisja jest nagrywana i puszczana na żywo?
Komisja jest nagrywana i prosimy o przegłosowanie, czy ma być na żywo, czy nie.
To proszę wprowadzić głosowanie, jak radni są, ma być puszczana na żywo, czy nie. Proszę o wnios-, zapisanie wniosku, że komisja ma być puszczana z poślizgiem, tak jak do tej pory to było. Nie transmitowana po prostu na żywo. Czy jest już wniosek zapisany? Wniosek przewodniczącej Wysockiej, aby posiedzenie komisji piątego nie było transmitowane na żywo. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Trzy osoby za, dwóch przeciw, dwóch wstrzymujących się. Więc wniosek przeszedł, aby posiedzenie komisji w dniu dwudziestego piątego nie było transmitowane na żywo. Dziękuję. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad.
Dzień dobry Pani Przewodnicząca, Kinga Drabik-Skarbnik. Ja bym prosiła o poszerzenie porządku obrad o dwa projekty w sprawie zmian w budżecie, uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej oraz w sprawie emisji obligacji komunalnych. O cztery, cztery dodatkowe uchwały.
Dobrze, to proszę wprowadzić głosowanie w sprawie rozszerzenia porządku obrad o cztery uchwały. Proszę wprowadzić taki wniosek. Jest wniosek. Wniosek o poszerzenie porządku obrad o następujące uchwały. Następujące projekty uchwał. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na Lędziny na dwa tysiące dwudziesty rok. Drugie. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Lędziny na, pro, na dwa tysiące dwudziesty rok. Projekt uchwały w sprawie zmian w W P F na lata dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć i czwarty. Projekt uchwały w sprawie emisji obligacji komunalnych oraz określania zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał nad projektem, nad rozszerzeniem porządku obrad. Wyniki za, przeciw dwóch, za czterech, wstrzymujący się jeden głos. Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś wnioski o, o rozszerzenie porządku obrad? Nie widzę. W takim układzie przechodzimy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad.
Pani Przewodnicząca, przepraszam, ale dwie osoby są zgłoszone
Pani Przewodnicząca,
Tak?
jeszcze do dyskusji.
Hubert Handy, tam proszę odnotować moją obecność na, na komisji. Też nie jestem członkiem komisji, ale to będzie odnotowane.
Dobrze, proszę odnotować, że Hubert Handy jest obecny. Tutaj zgłosił się jeszcze Paweł Wanot do dyskusji. Proszę.
Pani, Pani Przewodnicząca, zgłosił się Łukasz Kuczek, nie Paweł Wanot.
A mi się tu wyświetlał pa Paweł Wanot. To proszę, Łukasz Kuczek.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Ja tu do tych uchwał, które e, chciała wprowadzić Pani Skarbnik, bo co prawda nie przeszły, ale podejrzewam, że za chwilę będziemy mieć sesję nadzwyczajną w tym temacie, więc chciałbym się dowiedzieć, czy ten, bo dostaliśmy to półtorej godziny przed, no Urząd Miasta pracuje nad tym projektem już ładnych parę tygodni, więc tyle co zdążyłem do niego zajrzeć, to chciałbym się dowiedzieć, czy ten projekt budżetu na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, który jest naniesiony do tego projektu uchwały W P F, czy on jest w stu procentach taki sam, jak projekt budżetu poszedł do R I O? Bo mi się tam kilka rzeczy nie zgadza, no ale nie zdążyłem tego tak szybko przeanalizować.
Nie, nie jest taki sam. Projekt, który poszedł do R I O, zakłada projekt na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a my w tej chwili jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i taki, taki wieloletnia prognoza, którą Państwo,
Chyba dwadzieścia, pani skarbnik.
przepraszam, dwa dwadzieścia i taki W P F, który Państwo uchwalają wcześniej, ja dokonuję zmian w roku dwa tysiące dwudziestym. Głównie na tym się skupiam. I jeżeli rok dwa tysiące dwudziesty się skończy, to później plan zostanie zamieniony na wykonanie i on się też diametralnie zmieni. Także on będzie jeszcze, jeszcze zmieniany.
Aha. Czyli rozumiem, że Regionalna Izba Obrachunkowa dalej będzie pracowała na tym W P F-ie bez tych obligacji cztery i pół miliona, tak? I taką opinię dostaniemy.
Panie radny, jeżeli nie głosujecie, nie przegłosujecie tej uchwały, to ja nie mogę wprowadzić tego do wieloletniej prognozy finansowej, bo od razu bym miała informację z, re-, z regionalnej, co to jest za kwota długu. Bo państwo, Regionalna Izba Obrachunkowa dostaje sprawozdanie, gdzie my wykazujemy kwotę długu i od razu bym miała pytanie, skąd, te, skąd ta kwota długu w wieloletniej prognozie.
Dobrze, ale to jest, to jest projekt. W projekcie... Dobrze, czyli odpowiedź na moje pytanie, no ten W P F jest naniesiony tam budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale nie, nie dokładnie ten, który został wysłany do R I O, tak?
Nie, nie do, tak, tak jak pan mówi, nie ten, który został wysłany do R I O.
Dziękuję.
Halo, czy to już wszystkie pytania od radnych? Przechodzimy do przyjęcia porządku obrad. Kto jest za porządkiem obrad, który, dos-, który został nam do obradowania teraz na komisji? Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Siedem osób za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. Opinia do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty rok. To chodzi o te pieniądze z Erasmusa, tak pani skarbnik?
E, tak, Pani Przewodnicząca, to chodzi o pieniądze z Erasmusa. Zgłosiła się do nas z wnioskiem Szkoła Podstawowa numer jeden o wprowadzenie po stronie dochodów i po stronie wydatków dotacji, dotacji z Agencji Narodowej. To jest kwota dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych osiemnaście groszy i ona będzie wprowadzona zarówno po stronie dochodów, jak i po stronie wydatków.
I kiedy ta kwota ma być wydatkowana przez tą szkołę na ten Erasmus?
Zgodnie z wnioskiem tej jednostki to zostanie wprowadzone, ale czy szkoła zdąży te środki wydatkować, to tutaj nie, nie potrafię Państwu powiedzieć. Po stronie dochodów ta kwota już wpłynęła na nasze konto.
Dziękuję. Czy są pytania?
Ja może jeszcze dodam, Pani Przewodnicząca, jeżeli kwota nie zostanie wydatkowana, ona przechodzi na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale tutaj na razie musimy, musimy przyjąć całość do budżetu, bo budżet się musi zrównoważyć.
A ja słyszałam, że, że trzeba wykorzystać w tym roku około czterech tysięcy, a reszta może przejść na następny rok. Nie jest to tak?
To już będzie decyzją jednostki, jakie środki zostaną przesunięte na rok następny i ile wydatkują w tym roku.
Mhm.
Ale po stronie dochodów, tak jak mówiłam, wpłynęła już całość dotacji dziewięćdziesiąt jeden tysięcy.
Tu zgłosił się do dyskusji Hubert Hande, ale nie wiem, czy chce zabrać dyskusję, czy się nie wyłączył. Panie Hubercie.
Przepraszam, nie wyłączyłem się. Przepraszam bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania od radnych? Nie widzę, nikt się nie zgłosił. Przechodzimy do głosowania, y, opiniowania projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty rok. Przypominam, że to chodzi o Erasmus. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Kończę głosowanie. Siedem osób za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Opinia do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty. To jest pani skarbnik związane z MOPS-em, te dwa tysiące pięćset złotych. To na te rodziny. Tak?
Tak, proszę Państwa, to jest dokładnie ta sama sytuacja. Dostajemy dotację. Ta dotacja jest od wojewody śląskiego, to są środki przyznane z Funduszu Pracy na, z przeznaczeniem na program asystenta i dostajemy po dochodach kwotę dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt i M O P S tutaj proponuje, żeby przyjąć po wydatkach też tą kwotę dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt. Czyli dostajemy dotację i wydatkujemy ją.
Dziękuję. Dziękuję. Czy są pytania ze sali? Czy radni mają pytania?
Nikt się nie zgłosił. Przechodzimy do głosowania. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Opinia uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty rok. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Kończę głosowanie. Proszę o wyniki. Siedem osób za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu piątego. Opinia do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty. Tutaj ten projekt uchwały jest odnośnie tych pięciuset tysięcy, które miały iść z O R S Centrum na S P jeden. Tak, pani skarbnik?
Tak, Pani Przewodnicząca, one miały być na O R S. Nie wykorzystamy tej dotacji. Metropolia zgodziła nam się przesunąć te, te środki. Podpisaliśmy porozumienie, żeby nie przepadła nam ta dotacja. Będziemy mogli je wykorzystać te środki przy budowie S P jeden i, i taka jest też nasza propozycja, żeby to przesunąć na, na ten budynek dydaktyczny, żeby nie stracić tej dotacji.
Dziękuję. Dziękuję. Proszę, Paweł Wanot, radny Paweł Wanot chce zabrać głos w dyskusji.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Pani Skarbnik. Ja mam takie pytanie. Przesuwamy pół miliona na szkołę podstawową numer jeden, a czy z tych środków nie moglibyśmy na przykład przesunąć czterysta pięćdziesiąt tysięcy na szkołę podstawową numer jeden, a pięćdziesiąt tysięcy przeznaczyć na, na bieżącą naprawę dachu? Była mowa o czterdziestu tysiącach, które by pochłonęły naprawa, naprawa dachu, jakieś tam połatanie i tak dalej. Czy, czy nie można w taki sposób tych środków rozdysponować? Dziękuję.
Proszę Państwa, tutaj podpisujemy umowę z Metropolią, porozumienie tak zwane, i tutaj musimy wskazać konkretne zadanie, na które idzie, i tutaj nie możemy rozdzielać. Porozumienie już jest podpisane i, i całość po prostu przeznaczamy, bo tutaj ten wydatek i tak zostanie poniesiony. On nam jak najwięcej nam tu generuje tych wydatków, dlatego to była taka propozycja przesunięcie tego na, na budowę dachu na S P jeden C. To są środki związane z termomodernizacją. Wskazaliśmy te konkretne zadanie i na te konkretne zadanie Metropolia się zgodziła i w, tak w ten sposób się musimy rozliczyć.
Dziękuję. Edward Urbańczyk, proszę.
Ja mam takie pytanie, pani skarbnik, a nie możemy tego przeznaczyć na, nie na obiekt dydaktyczny, tylko na tą salę. Na salę i mamy znaczone pieniądze, bo tam mamy przecież dotacje. Powinno nam bardziej zależeć, żeby skończyć salę.
Proszę Państwa, my mamy dotację już z Ministerstwa Sportu na, na salę gimnastyczną, dlatego przeznaczyliśmy to na budynek dydaktyczny, żeby tutaj była dotacja i tutaj była dotacja.
No zależy nam bardzo, żeby tej dotacji nie stracić. Z Ministerstwa Sportu dostajemy trzysta tysięcy, więc z Metropolii pięćset tysięcy. Podzieliliśmy po prostu między te dwa zadania.
No bo chodzi o to, że tam mamy pieniądze znaczone, mamy tą dotację i powinno nam zależeć, żeby skończyć tą salę sportową. Na pewno dużo bardziej nam zależy na tym, żeby skończyć salę sportową niż ten obiekt dydaktyczny. Znaczy no obydwach nam zależy, ale, ale tutaj mamy pieniądze. I myślę, że powinniśmy bardziej dbać o to, żeby tych pieniędzy nie zwracać.
Pani Przewodnicząca, mogę dopowiedzieć w tym temacie, bo akurat e, uczestniczyłam w rozmowach tutaj, e, jeżeli chodzi o G Z M, Metropolię. Szanowni Państwo, wybraliśmy to zadanie nie bez przyczyny. Żeby dostać dotację z Metropolii, musimy spełniać określone parametry. To nie jest tak, że moglibyśmy sobie te dotacje przeznaczyć na salę gimnastyczną. My to zadanie robimy z tak zwanej, program nazywa się Niska Emisja w Metropolii. I ten dach, na który to pieniądze teraz <clears throat> przeznaczyliśmy, spełniał nam te kryteria. Sala gimnastyczna w żaden sposób nie spełniałaby nas, nam tych kryteriów.
Rozumiem, rozumiem. Nie musi pani tłumaczyć. Zrozumiałem, o co chodzi.
Dlatego też nie mogliśmy tego zadania zaproponować.
Tak, tak.
Tak. Zaproponowaliśmy to zadanie i w całości je będziemy rozliczać.
Rozumiem. Niska emisja tu jak najbardziej pasuje. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Pan radny Urbańczyk chce jeszcze zabrać głos, czy, czy nie wyłączył się? Dziękuję. Widzę więcej pytań. Przechodzimy do głosowania. Proszę o rozpoczęcie głosowania opinii do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące dwudziesty rok. Tu chodzi właśnie o te przesunięcie pieniędzy z O R S Centrum na budowę szkoły. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Kończę głosowania. Głosowanie. Siedem osób za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu szóstego. Zakończenie. Dziękuję wszystkim za obecność, dziękuję radnym, dziękuję pani skarbnik, dziękuję pani sekretarz. Kończymy posiedzenie Komisji Budżetu i Samorządności dwudziestego piątego listopada, jest godzina czternasta siedemnaście. Dziękuję, do widzenia.
Pani Przewodnicząca, czy ja mogę jeszcze do Pani parę słów, bo chodzi o to, że przygotowałam dla Państwa odrębne uchwały, ponieważ nie umiałam się skontaktować wcześniej z Panią Przewodniczącą. Powinna być jedna uchwała budżetowa na posiedzenie komisji, ale w związku z tym, że ja nie potrafię wyczuć tak jakby Państwa intencji, poszłam w tą stronę, że będę do Państwa przygotowywać osobno po prostu uchwały ze zmianami w budżecie.
Ale to my mamy tutaj osobno zmiany w budżecie, trzy zmiany w budżecie.
Wszystkie trzy uchwały powinny być de facto w jednej uchwale, bo one dotyczą zmian w budżecie. Wszystkie trzy powinny być w jednej uchwale.
No to pani napisze jedną taką uchwałę i tam będzie napisane, że to jest na, na centrum, na M O P S i, i na E R A.
Teraz już nie możemy, bo każda została zaopiniowana osobno, osobno będą, ale ja nie wiem, na przyszłość chciałabym móc przynajmniej porozmawiać z Państwem, czy, czy na przykład kwoty dotacji mogą być umieszczone w jednej uchwale, a na przykład jakieś ewentualne sporne wyrzucić do osobnej uchwały. Tylko proszę Państwa o możliwość takiej rozmowy przed komisją.
Pani Przewodnicząca, mogę?
Tylko dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani Przewodnicząca, mogę? Pani Skarbnik.
Tak? Pani skarbnik, radny jeszcze chce rozmawiać z panią.
Jestem Pani, jestem.
Pani Skarbnik, bo nam nie chodziło o to, żeby Pani robiła osobne uchwały do wszystkiego, tylko punkt, zajęcie stanowiska w sprawie tej, zajęcie stanowiska w sprawie tej, zajęcie stanowiska w sprawie tej.
Radny Kruczek. Proszę.
My zajmujemy stanowisko i Pani przygotowuje uchwałę, jedną, jedną uchwałę.
Ja rozumiem, panie, panie radny, ten pan, a tak, ale ja muszę mieć opinię uchwały. Ja muszę mieć Państwa opinię w sprawie uchwały.
Dobrze, a ja, ale to było wszystko napisane, to było wszystko napisane w tym wniosku, że my wtedy, Pani Skarbnik, Pani Skarbnik, Pani Skarbnik,
Ja nie mogę tutaj na komisji, jeżeli potrzebuję tą uchwałę na sesję, to ja nie mogę zajęcie stanowiska, bo ja nie będę fizycznie w stanie przygotować tej uchwały, żeby Państwo zaopiniowali ją jeszcze na tej samej komisji.
Pani Skarbnik, czy Pani mnie słucha w ogóle? Pani Skarbnik. I we wniosku było napisane, że było dopowiedziane, że dla nas nie jest problemem przed samą sesją dziesięć minut zrobić komisję połączone i zaopiniować tą uchwałę, jeżeli ona będzie przygotowana na zajęciu naszego stanowiska. Przecież to zrobimy w dziesięć minut przed samą sesją. I tak to było przedstawione. Dziękuję.
A jeżeli się nie odbędzie taka komisja, nie, ja nie mam tej gwarancji, panie radny.
No jak pani może nie mieć gwarancji? Przecież radni obradują na sesji, zjają się wszyscy, więc taka komisja się odbędzie.
No.
Teraz i tak, przez to, że nie mieliśmy tego tak rozpisanego, i tak to powinno być podjęte już miesiąc temu.
Znaczy, panie radny, ja jestem chętna na wszelkie formy rozmowy i wszelkie dyskusje, ale wczoraj dzwoniłam do pani przewodniczącej, dzwoniłam do pani przewodniczącej Marii Głos i, i, i nie uzyskałam połączenia, nie mogłam rozmawiać, więc jeżeli państwo, nie wiem, zgodzą się na ewentualnie rozmowę ze mną, to znajdziemy jakiś wspólny, jeżeli pan chce zajęcie stanowiska, to będziemy rozmawiać.
Ale myśmy już o tym
Ja,
Ale to było we wnioskach, to było we wnioskach już, że chcą radni chcą, żeby było zajęcie stanowiska.
rozmawiali na spotkaniach indywidualnych. My indywidualnie nie będziemy się już spotykać, pani skarbnik.
ja oficjalnie takiego wniosku nie dostałam.
Nie raz było.
To proszę sprawdzić wnioski, jakie składali radni.
Był taki wniosek na poprzedniej sesji, czy to było tylko tak widziane, to nie, to chyba nie było w formie wniosku.
To był wniosek złożony już kilka miesięcy temu i do dziś nie jest wykonywany.
Parę miesięcy temu właśnie.
Proszę poszukać tego wniosku, odnieść się do daty, w której został złożony, bo to już jest kilka miesięcy. Za każdym razem powtarzamy to samo.
No.
Podobno nasze wnioski są, mają jakąś listę.
Bo, przepraszam, ale może był wystosowany do poprzedniej pani skarbnik, ja tego wniosku nie czytałam.
Proszę panią, ale pani przejęła obowiązki po poprzedniej pani skarbnik, tak jak my po poprzedniej Radzie Miasta.
Tak, ja tylko Państwa proszę o jakąś formę dyskusji, żebyśmy wiedzieli wspólnie, żebyśmy poszli w tą samą stronę, bo to jest naprawdę i też dla mnie ważne, i też, i też dla Państwa.
Rada obraduje na komisjach i na sesjach, proszę panią. Myśmy się już spotykali niejednokrotnie.
Jeżeli będzie taka wola, że, że Państwo chcą najpierw opiniować każdą zmianę, e, ja oczywiście do, ustosunkuję do tego i, i, i pewnie będzie taka możliwość.
Pani skarbnik, pani skarbnik, taka wola była już przez Radę Miasta dawno przegłosowana, dawno przegłosowana.
Ale muszę mnie Państwa też zapewnić, że, że przed sesją ta komisja się odbędzie i ona będzie i one będą opiniowane, bo no tutaj e, też e, miałam pozytywną opinię do zmian w budżecie, po czym na sesji ta uchwała nie przeszła, więc
Ale znowu pani nie słucha i znowu pani zrobi trzy osobne uchwały i będzie pani miała pretensje.
No bo sesja jest decydująca.
Ale, ale my wskazywaliśmy jednoznacznie, że tam jest dużo przesunięć.
to sesja jest decydująca, pomimo tego, że tak jak mówię, no, opinia była pozytywna Komisji Budżetu.
No pani dalej nie słucha, ja nie widzę w ogóle, pani chce rozmawiać, a pani w ogóle nie słucha.
E, Ja jestem cały czas do dyspozycji.
Pani w ogóle nie słucha, a chce pani rozmawiać. Dobrze, złożę jeszcze raz ten sam wniosek, opiszę go tak dokładnie, żeby dziecko zrozumiało i może wtedy się dogadamy.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Przechodzimy do punktu szóstego. Zakończenie Komisji Budżetu i Samorządności. Jest godzina czternasta dwadzieścia dwa. Dziękuję wszystkim radnym, pani skarbnik, pani sekretarz.
Pani Przewodnicząca, jeszcze jedno słówko.
Proszę. Ale już zakończyliśmy. No, proszę.
Bo było tam wspomniane przez panią skarbnik o, o że, ale tu chodzi o ciągłość władzy. To, to samo, co ona przejęła władzę po kimś innym, tak musi to ciągnąć. Także nie ma, nie ma tu wytłumaczenia, że, że ona się tłumaczy teraz, że, że czegoś tam nie wiedziała, czy coś. Władzę po kimś innym i musi to kontynuować. No, tak jak moja, moja, moja opinia. Dziękuję i koniec.
Dziękuję. Radny Kuczek właśnie to też zauważył. Ale jeszcze raz po, po zrobi ten wniosek. Dziękuję. Do widzenia.